Cześć Pia, to ja, Hania. Chciałam spytać tylko, czy masz może czas, żebyśmy się umówiły. Aha, słuchaj, no bo chciałam po prostu się spotkać. Co, naprawdę nie masz czasu? Ale co robisz? No dobra, trudno, to widzimy się w szkole. Kurczę, ciekawe, o co chodzi z Piją. Ciekawe, z kim się umówiła. Powiedziała, że idzie do babci, ale coś mi się nie chce wierzyć. Pia, co myślisz? Chyba mi troszeczkę ściemniała, co? Może sprawdzę? Tak, pójdę zobaczyć, co ona robi. Powinna... Mamo, niedługo wrócę. Powinna... Chyba zaraz wychodzić z domu, tak mówiła. Ciekawe, dokąd będzie szła. Dobrze, że mam ze sobą lornetkę, będę mogła wszystko lepiej zobaczyć. Kurczę, no to czy ja... A, o, jest Pia. No dobra, czyli co, jednak jest w domu? Nigdzie nie wychodzi? Na kogoś czeka chyba. No ciekawa jestem. No całe szczęście dzisiaj obiecał mi, że przyjdzie pieszo, jak normalne dziecko. No tylko gdzie on jest? Spóźnia się już chyba z 15 minut. Co ona tam robi? Ale na kogoś czeka, wypatruje kogoś? To bez sensu. Dlaczego powiedziała mi, że idzie do babci? Ciekawe, może zapomniał w ogóle, gdzie mieszkam. No to by była ale klapa. O nie, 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 nie mogę w to uwierzyć. Czy to jest naprawdę... O nie, czy to mój kuzyn idzie tam z daleka? To on, Maciek Smarkalski. O nie, umówili się z Piją. Hej, hej, Maciek, to ja, tutaj jestem, hej. Hej, jestem, przyszedłem punktualnie chyba, co? No pięknie, jeszcze udaje, że przyszedł pieszo, a przecież tam z tyłu, za krzakami stoi limuzyna, oczywiście przyjechał z szoferem. To takie typowe dla rodziny Smarkalskich, chyba w życiu roweru na oczy nie widział. Cześć, Pia. Cześć, cześć Maciek, czekałam, chyba się trochę spóźniłeś jednak. Nie, naprawdę? No dobra, nie szkodzi, słuchaj, może pójdziemy na plac zabaw, dziś jest taka piękna pogoda, będziemy mogli z niej skorzystać. Co? Plac zabaw? Ale co chcesz, żebym go kupił, czy o co chodzi? Co my tam mielibyśmy robić? Kupić? O czym ty mówisz, Maciek? Dlaczego miałbyś kupować plac zabaw? Mamy się tam bawić, jak inne dzieci. Co? Naprawdę z innymi dziećmi? Ale to może ja go zarezerwuję, czy co? Tylko dla nas? Co myślisz, Pia? Bo inaczej sobie tego nie wyobrażam. Ojej, no co ty znowu wymyślasz? Nie chcę, żebyś go kupował, ani rezerwował. Chcę, żebyśmy się po prostu jak ludzie pobawili. Co ty na to? No chodź. No dobra, niech będzie, ale tylko dlatego, że idę z tobą, okej? Super, Maciek, chodźmy. O, gdzie oni idą? Mam nadzieję, że mnie nie zobaczą, ale chyba będę ich śledzić. Ciekawa jestem, co będą robić. Tylko rzeczywiście muszę trzymać dystans, żeby mnie nie przyuważyli. Ale gdzie oni idą? W tamtą stronę tam jest chyba plac zabaw. Ale Maciek na placu zabaw? Coś tego nie widzę. O nie, Pia, gdzie ona idzie z tym innym chłopakiem? No przecież ja jestem w niej zakochany po uszy. Co ty, Janek, co ty tam robisz? Ja? Nie, nic, tak przechodziłem i zresztą co ty, podglądałaś Piję? Bo ja zupełnym przypadkiem jestem pod jej domem. Ja zupełnie jej nie podglądałem, ale ty? Ja? Nie, no co ty, skądże? Przypadkowo sobie też tu przechodziłam, chyba tak jak ty. Ej, Maciek, słyszałeś to? Chyba usłyszałam głos Hani, ale może sobie to wyobrażałam. Co ona miałaby tutaj robić?
Ja nie mogę, słyszała nas? No mam nadzieję, że nie. No dobra, przyznaję ci się, Haniu, podglądałem ją. No ja niestety też. Wzięłam nawet z domu lornetkę i chciałam zobaczyć, dlaczego nie mogła się ze mną umówić. No dobra, ale co teraz? Przecież oni już sobie poszli. No dobra, ale to co, podglądamy ich dalej? Bo ja jestem naprawdę ciekawa, co dalej z tego wyjdzie. No chyba tak, ale kim w ogóle jest ten gość? Czy ty go w ogóle kojarzysz, znasz? To jest mój kuzyn, Maciek, jest strasznym samochwałą. No nie wierzę, to jest naprawdę twój kuzyn? No dobra, no to dalej, za nimi, tylko niepostrzeżenie, nie? O widzisz, to jest ten plac zabaw, o którym ci opowiadałam. Super, co? Mhm, bardzo interesujące, ale tu jest za dużo dzieci, no. Może jednak zamówię tutaj ten plac zabaw tylko dla nas na wyłączność. Co ty na to? Będę czuł się lepiej. <laughs> No co ty, Maciek, co ty wymyślasz? Przecież z innymi dziećmi jest lepiej, nie ma przynajmniej takiej nudy. No co chcesz robić tutaj we dwójkę? Po to jest plac zabaw, ej. O matko, ale to jest żenujące. Słuchaj, Maciek, ty się zachowujesz, jakbyś nigdy nie był na placu zabaw, co? No, muszę ci wyznać, że rzeczywiście, no nie byłam na placu zabaw, co miałbym tutaj robić? Serio? Ej, są tam, widzisz? No widzę, widzę. Tylko ciekawe, o czym gadają. Mam nadzieję, że nie rozmawiają o mnie. No ja nie wiem, ja nic nie słyszę. Chociaż właściwie jestem znacznie lepszy niż ten gość. Ej, no dalej, Maciek, chodź, chodź na ściankę wspinaczkową. Tak, tak, już idę, momencik, Pio. O matko, jeśli ktoś nastąpi mi na buty, to przecież ja się nie wypłacę za ich czyszczenie. A jeśli pobrudzę sobie spodnie, no to będzie ale dramat. No dlaczego ja się dałem namówić? No dalej, chodź, wchodź do góry. A nie możesz sama? No co ty, Maciek, no dalej, chodź, nie mów mi tylko, że się boisz. Masz już lęk wysokości? Nie, skądże? No chodź, zobacz, tu masz takie uchwyty i wchodzisz na górę, to proste. Serio? Mam się sam spinać? No pewnie. Matko, no co ona w nim w ogóle widzi? Przecież ten gość jest napuszony, jak nie wiem co. No wiem, to mój kuzyn, znam go. Dobra, słuchaj, mam pomysł, może ich jakoś rozdzielimy. Na przykład namówimy jakiegoś dzieciaka, żeby się tam w nich wbił i w ogóle ich pokłócił czy coś. Co ty na to? No wiesz, że tam im przeszkodzi czy coś. No co ty, Janek, myślisz, że naprawdę to zda egzamin? Zresztą jeśli zawołamy jakieś dziecko, to zauważą i nas, wiesz? No przestań, no co ty, przecież zawołamy tak niepostrzeżenie, przecież nie będą musieli patrzeć na każde dziecko na tym placu zabaw, co? Jakoś musimy im przeszkodzić, no przecież ten gość jest straszny. Ach, wiesz co, ja mi się wydaje, że to jest dość drastyczny pomysł. Zresztą, no okej, nie podoba mi się to, że się spotykają, ale tak naprawdę to jest chyba ich sprawa, co? No dalej, Maciek, jak ci idzie? No wchodzę, wchodzę, powolutku, żeby nic sobie nie zniszczyć. No ale o czym ty mówisz? Pia, słuchaj, a może zmienimy rozrywkę? No co ty, zobacz, jak jest super, jesteśmy już na samej górze, prawie jesteś, chodź, podam ci rękę. No dobra, momencik, chwila, chodź zobaczysz, jak wszystko super widać. No i pięknie, Maciej Smarkalski, co ty tu w ogóle robisz? Mogłeś kupić cały ten plac zabaw, a ty się bawisz w jakieś głupoty. No ale przejdę to, dla niej, dla mojej Pii. Uff, udało mi się. Słuchaj, Pia, ja właściwie muszę przyznać, że to była całkiem niezła zabawa. Tylko może już moglibyśmy zejść na dół, co? Troszeczkę mam jednak lęk wysokości. <laughs> O matko, nigdy bym nie przypuszczała, że mój kuzyn wejdzie tam w swoich markowych ciuchach na górę tej ścianki wspinaczkowej. Nie wierzę własnym oczom. A ja nie mogę uwierzyć, że Pia, moja Pia, spotyka się z jakimś innym gościem i to jeszcze z takim napuszonym jak twój kuzyn. Ja zresztą też potrafię się tak wspinać. O nie, co ja teraz tam widzę? O matko, nie mogę w to uwierzyć. <laughs> Słuchaj, Maciek, świetnie ci poszło, jestem z ciebie taka dumna, zasłużyłeś sobie na buziaka. Mua! Było super.
Wiesz co, Pia, nie myślałem, że to powiem, ale muszę przyznać, że naprawdę podobało mi się na tym twoim placu zabaw. To może jednak ci go kupię, co? Naprawdę? Czy ja mogę wierzyć własnym oczom? Ona naprawdę go pocałowała. Ach, Janek, dobra, wiesz co, chyba powinniśmy już pójść. Co ty na to? O nie! Serio, daj spokój. Chociaż ja właściwie też nie mogę uwierzyć w to, że Pia, moja przyjaciółka, wraz z Maćkiem mogliby być parą. No ale skoro dobrze się dogadują, to powinnam się cieszyć.